Dzień dobry Państwu, nazywam się Małgorzata Piotrowicz, jestem lekarzem genetykiem klinicznym. Pracuję w poradni genetycznej w Zakładzie Genetyki Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki. Chciałabym Państwu przybliżyć, z jakimi problemami u pacjentów w wieku rozwojowym powinniśmy się kierować do poradni genetycznej. Pierwszą grupą pacjentów, która powinna do nas trafić na poradę genetyczną, to są noworodki i małe dzieci z wadami wrodzonymi. To są dzieci, u których proponujemy kompleksową diagnostykę genetyczną, żeby ustalić, z jakiego powodu wady wrodzone u tych dzieci powstały. Kolejną grupą pacjentów są dzieci, niemowlęta, które z jakichś przyczyn nieprawidłowo rosną. Chodzi o niedobór wzrostu, ale także te dzieci, które mają problemy z odżywianiem, z przyrostem masy ciała i te dzieci także powinny być kierowane do poradni genetycznej. Kolejną grupą pacjentów są dzieci, które opóźniają rozwój psychoruchowy i mają opóźnienie rozwoju umysłowego, czyli mamy do czynienia z niepełnosprawnością intelektualną. Te dzieci to jest szeroka grupa pacjentów. To są dzieci zarówno z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, jak i dzieci z taką czystą niepełnosprawnością intelektualną. U tych pacjentów też proponujemy szeroką diagnostykę różnicową i wykonanie badań genetycznych. Kolejną grupą pacjentów są osoby z zaburzeniami rozwoju płciowego, czyli przyspieszone lub opóźniające się dojrzewanie płciowe. To są pacjenci najczęściej kierowani do nas przez lekarzy endokrynologów. W okresie już dojrzałości czy w okresie dorosłości kierowani są do nas pacjenci z niepowodzeniami rozrodu, czyli z niepłodnością, z nawykowymi poronieniami, a także kobiety w ciąży, u których w badaniu ultrasonograficznym wykryliśmy jakieś nieprawidłowości. Jeśli chodzi o pacjentów dorosłych, kierowani są także pacjenci z rodzinnym obciążeniem hipercholesterolemią, cukrzycą czy innymi problemami, tak zwanymi chorobami cywilizacyjnymi. Generalnie poradnia genetyczna jest poradnią dla całej rodziny. Nigdy nie udzielamy konsultacji pojedynczemu pacjentowi, zawsze patrzymy na problem ogólnie, rodzinnie i powinniście Państwo od nas oczekiwać zarówno diagnozy u dziecka czy u osoby dorosłej, jak i szeroko rozumianego poradnictwa genetycznego z zaleceniami dotyczącymi opieki nad pacjentem, jak i dalszych planów prokreacyjnych czy opieki nad rodziną.